To się stało. Trafiłem kartę TOTY wartą 7 milionów monet. Ja w swojej bogatej fifowej historii trafiałem już świetne karty, jak m.in. Cancelo TOTY czy Mbappe Headliner, ale jeszcze nigdy tak dobrej karty jak ta. Zobaczcie sami. Co tu się wydarzyło właśnie? Trafiłem Rodriego TOTY 97 overall. To jest karta do końca gry. Ja cię. Ale co to się stało? 7 milionów. Oczywiście niewymienny, to jest paczka za zadania, za codzienne ulepszenie. No niesamowity traf. Rodri, TOTY, jakie statystyki. No ja już jestem spełniony. Tak w tej chwili prezentuje się moja drużyna. Jest tutaj kilka ciekawych i fajnych kart, a do ich grona w tej chwili dołącza Rodrigo. A i byłem pewny, że to jest Honorable TOTY, czyli wiadomo to nominacja, a jednak to jest prawdziwe TOTY. Ale zawodnik. No to jest ogólnie niesamowity TOTY. Nie wiem, czy chyba nie TOTY o najwyższej ocenie, no wiadomo są lepsze jak Vinicius. Więc to się stało. Rodri jest w moim składzie. Piłkarz, który ma 3 playstyle, jak zresztą każda karta TOTY. Piłkarz, który ma niesamowite statystyki. Myślę, że jest to jeden z lepszych, jak nie najlepszy pomocnik obecnie w grze. Tak ogólnie prezentuje się mój skład. Na lewej obronie będzie Theo Hernandez, ale na razie ewoluuje sobie tutaj pana Kim Min-jae. Na obronie jest też Rudiger, więc naprawdę jest wysoko. No i jako że mamy weekend, to mogę sobie przetestować tego Rodriego FUT Champions. I jako mały przerywnik otworzymy sobie pika z ikoną 87+. W środku jest Blą, okej, mogło być gorzej. Prawy piczek i to niestety jest Prince. I ostatnia karta to jest Carles Puyol, czyli nie oddało. Jeśli chodzi o mój bilans, to na razie 2-2, więc powiedzmy sobie szczerze, średnio. No ale cóż, w ostatnich FUT Champions zrobiłem 10 winów, mam nadzieję, że tutaj też uda się tyle wyciągnąć. Więc przechodzimy sobie do pierwszego meczu i zarazem testu Rodriego, którego już zdążyłem przetestować przez te 4 mecze FUT Champions. Mamy skład przeciwnika, mamy Donnarummę, Nigo Martinez, Zidane, Hakpo, no okej, i też Rodri TOTY. No dobra, widzę, że przeciwnikowi poszczęściło się tak samo jak mnie. Przy piłce Di Natale podaje Timothy'ego Way, to jest mój błąd, mogłem to zrobić lepiej. No w tej Fifie też trafiałem już dobre karty, jak Valverde warty milion podczas trafienia Valverde Inform, czy Cafu Ikona, też warty milion, chyba nadal jest warty około tego miliona. I też na początku tym Rodrim grałem jako środkowy pomocnik defensywny, ale on ma bardzo dużo playstyli do podań i też umie strzelić z daleka, dlatego zdecydowałem się, że przesunę go wyżej, na środkową pomoc, gdzie mam nadzieję, że po prostu częściej będzie go widać. Jest Marmoush, uderzenie i broni bramkarz, ale już Rodri przy piłce. Takie ciekawe dośrodkowanie. I jeszcze główka i to jest bramka, ale niestety na spalonym, chociaż akcja bardzo ładna. Groźnie przeciwnik i niestety to jest 1-0. Marmoush i mamy 1-1. Piękne wykończenie tego piłkarza. Też zrobione z tej ewolucji za chyba 250 tysięcy. Już Rodri przy piłce.
On ma ten playstyle do podawania przede wszystkim i do tych mocnych podań do tiki-taki, więc z tymi podaniami nie powinien mieć problemu. A już teraz Marmoush przy piłce do Timothy'ego Way i ten wykańcza, prowadzimy 2-1 i czy to będzie rage quit? Dokładnie.
Yes.
Więc mój bilans to na razie 3-2. Lecimy z drugim pikiem z ikoną, tym razem pik nowszy, bo 88+, ikona mieszana i otwieramy środek, tutaj jest Van der Sar, dobra, to jest dobry bramkarz, chociaż ja już mam Buffona, ale myślę, że Holender się przyda. Otwieramy prawego pika i tutaj jest Jaszyn. No ciekawie się trafiło, dwóch bramkarzy do wyboru, nie wiem który, ale może lewy pik to uratuje i mamy Kakę. Ja tym Kaką chyba nie zagram, on ma tylko 4 playstyle. No nie, tutaj wybór jest pomiędzy Van der Sarem a Jaszynem. No i po dłuższych zastanowieniach postanowiłem wybrać Holendra. Kolejny przeciwnik, zobaczymy, czy wyświetli się w ogóle jego skład. Jest Buffon, Van Dijk, Vidic, Lahm, Zidane, Malen i Fernando Torres, a na tam prawej obronie Frankowski. Ogólnie do tej ewolucji Toty też bardzo fajny jest właśnie Vidic, którego ma przeciwnik. Myślę, że może być bestią. My jednak w tym filmie skupiamy się na Rodrim, który już przy piłce. Tutaj ładnie ograł Adamy Traore i już ruszamy nim do przodu. I groźnie Fernando Torres nie trafia. 30 minuta nadal bez bramek, co po tej ostatniej aktualizacji jest dziwne, bo częstszym widokiem niż 0-0 są wyniki 7-8 na przykład. Groźnie przeciwnik tutaj pełno strzałów, wszystkie są odbijane. I może Rodri coś w defensywie pokaże. No niestety na razie nie i to musi być gol. Przegrywamy w 38 minucie. Di Natale uderzenie, nie wiem jak to wpadło, to było słabe zachowanie z mojej strony przede wszystkim, bo ten strzał był w środek i to chyba jeszcze na czerwonym, ale jest to gol. I właśnie Rodri przy piłce, zobaczymy, może teraz jakieś niesamowite podanie, to to nie było. No to jest bardziej taki przecinak, piłkarz bardziej zdecydowanie defensywny. No i przez te kilka meczów, które rozegrałem, no mogę powiedzieć tyle, że potrafi on odebrać piłkę nawet gdy nim nie steruje, po prostu jakoś tam wyciągnie nogę i zawsze tą piłkę jakoś odbierze. Niewątpliwie te playstyle do podań mocno mogą się przydać. Już teraz właśnie dzięki temu robimy akcję. Ła. Oleż to było przecięte. No niesamowite teraz. Ła, przy piłce uderzenie i 2-1. Wychodzimy na prowadzenie. Uderzenie i się wylało, tak samo jak przy pierwszej mojej bramce mamy 2-2. Oj, mój błąd w obronie, źle to rozegrałem i teraz muszę faulować Konatę, to jest czerwona kartka. Ale w tym przypadku wolałem dostać czerwoną niż stracić bramkę. Fernando Torres, świetna interwencja Buffona, ale jest trudno. Piłka do Malena, on ma dużo sił. Malen! I niestety na czerwonym uderzyłem. No bez sensu czasami próbuję dołożyć to precyzyjne wykończenie, to powinna być bramka. Robimy wysoki pressing w dziesiątkę. Tutaj przeciwnik nie ma za bardzo miejsca, już świetny odbiór Cafu.
Wchodzi w pole karne do Di Natale i kończymy to w ostatniej minucie 3-2. My to wygrywamy, nie doprowadzamy do dogrywki. Nie był to co prawda najlepszy mecz w moim wykonaniu, ale ostatecznie zwycięski. I ostatni raz możemy sobie spojrzeć na ten składzik właśnie. Może nawet dla was otworzę jakąś paczuszkę. Jeśli chodzi o tą drużynę, to Rüdiger, który właśnie wchodzi zamiast Konate, który dostał czerwoną, trafiony z paczki 5 razy 89+ wraz z Di Natale. Tak wyglądają statystyki Di Natale oraz Marmusza. Jeśli chodzi o Rodriego, 9 meczów, jedna bramka, jedna asysta. Na razie nie gra się nim niesamowicie, ale muszę go wyczuć. A Timothy Weah, on tutaj ma dużo meczów, ale grałem nim na prawej obronie inną kartą. No ma statystyki potężne, więc powinien być niesamowity. Czy taki jest? Tak średnio. Aczkolwiek playstyle ma naprawdę dużo. Możemy zrobić sobie ulepszenie combo 86+. To jest właśnie eafc 25, niesamowita gra. Zacięła się w menu. Ostatecznie po restarcie FIFA udało się wejść do sklepu i możemy otworzyć tą paczkę. 4 rzadkie złote karty, w tym jedna 86+ i nie jest to Toty, ani też nominacja Toty. Jest to środkowa obrończyni, najpewniej pani Mapi Leon. Właściwie chyba tylko Mapi Leon może być, bo Irene Paredes ma Toty. Po raz 10. chyba trafiam, aczkolwiek jest to fodder premium. Mam jeszcze paczkę za 30 monet, może tutaj Toty. No niestety nie. I jeszcze na koniec wykonam dla was pik kampanii, w której też mogą polecieć ciekawe karty. No i dobra, otwieramy tego pika, 1 z 3, 87+, zaczynamy od środkowego, duża flara, Vlahović. Prawy też duża flara, Basia, okej, to nie jest zła karta, co prawda do składu mi się nie przyda, aczkolwiek myślę, że jest solidna. I lewy piczek, słabiutki, Santi Cazorla. No w sumie cenowo bez różnicy to weźmiemy, więc biorę Vlahovicia. No i dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, życzę szczęścia w paczkach i trafienia toty. Do następnego i cześć.